Przedłużono zaostrzone zasady bezpieczeństwa. Ta wiadomość pojawiła się między innymi na naszych smartfonach pod koniec tygodnia. Od trzynastego marca zostały przedłużone obostrzenia na Warmii i Mazurach. Natomiast na Pomorzu zostały zaostrzone, jak i na Mazowszu i w Lubuskim do dwudziestego marca. Rośnie liczba zajętych łóżek i respiratorów w szpitalach. Trwa uruchamianie kolejnych szpitali rezerwowych na terenie Polski. W pozostałych województwach dotychczasowe zasady bezpieczeństwa przewiduje się do dwudziestego ósmego marca. Ciąg dalszy zależy w dużej mierze od nas.
To prawda, wielkość tych zakażeń ciągle jest na bardzo wysokim poziomie, również i w naszym powiecie. Dlatego zwracam się z prośbą do wszystkich mieszkańców i do osób, które odwiedzają nasz urząd, żeby starali się zachowywać ten dystans społeczny. My jako urzędnicy staramy się przyjmować petentów w miarę możliwości przy, przy, przy zachowaniu tych wszystkich obostrzeń, ale nic nie zastąpi racjonalnego myślenia i dbania o, tego, żeby, o to, żeby chronić siebie i swoich bliskich. Dlatego proszę o noszenie maseczek i o zachowanie dystansu.
Na Pomorzu i na Warmii i Mazurach istotną zmianą jest wprowadzenie nauki mieszanej w klasach jeden trzy szkół podstawowych. Od poniedziałku piętnastego marca mogą odbywać się lekcje w trybie mieszanym, hybrydowym. Część uczniów danej szkoły będzie mogła uczyć się stacjonarnie, a część zdalnie. Dyrektorzy przez najbliższy tydzień mają podjąć decyzję, w jakiej formule będą odbywały się zajęcia w ich szkołach.